Myślę, że z czasem się myślę wyrobić. Dobra, to co robimy? Trzeba się zamaskować na resztę dnia. Myślę, że damy radę. Zaczniemy od bazy na oczy. Ja muszę sobie przełożyć moje kosmetyki. Okej, dobra, żeby się trochę tu odnaleźć w tym, co tu mam przygotowane na dzisiaj. Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi mili. Dzisiaj robimy sobie make-upowe przygotowanie do pójścia na pierwszy dzień praktyk. Także trzeba wejść z buta, ale nie za bardzo, nie? Na spokojnie. No a to tak, zaczynamy od oczu, czyli szybki podkładzik. Może ja sobie was troszkę wyżej dam. O. Okej. Dobra, lecimy z tym. Podkład na oczy. Cyk, cyk. Dobra, i co dzisiaj będzie? Dzisiaj będzie paletka, słuchajcie, z przyjaciół. Bardzo fajna, Moniki. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie, moi drodzy, na takim nowym starcie dnia. Niestety bezdniówkowym, a mi <laughs> jest mi smutno niezmiernie. A może się uda, jak będę mniej gadać i szybciej robić, to może się uda przełączyć. Tym razem pokażę Wam, jakie to są kolorki ciekawe. Bardzo neutralna jest ta paleta. Taka dosyć, dosyć spokojna, dosyć spokojna. Widzicie? Mel, dzień dobry, dziękuję za serduszko, słońce, bardzo Ci dziękuję. Dobry, dobry. Miło, miło mi Was widzieć dzisiaj rano przed mega stresującym dniem, bo dzisiaj jest wieczorem wielkie wishowanie i już żyję w stresie. Już żyję w stresie, jak to pójdzie. Kurde, żyłam w takiej błogiej świadomości, że zmiana banerów będzie po świętach i że mam jeszcze trochę czasu i że mogę sobie jeszcze się porelaksować trochę. Bo przecież nie patrzyłam codziennie na te banery, bo tam nie było nikogo. I <laughs> dziękuję za obserwację, dziękuję. I witam, witam na moim kanale. I powiem szczerze, że teraz to żyję w stresie, tak. Słuchajcie, używam cienia pod tytułem Bing. Chandler Bing tutaj też miał swój wkład w tę paletę. Dobrze. Lekko sobie tutaj zacieniuję to. Dobra, i teraz tak. <clears throat> Jeśli nie zrobię błysku, to nie będę ja. Dzień dobry, siemaneczko.
Nie wiem, jak się do urzędu ten, jak się urzędniczki powinny ubierać, kurde, i malować, nie wiem. Trochę mnie korci błysk. Tu są fajne błyski w tej palecie. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Nie wiem, co dalej jest za jasne to światło, serio? Dobra, jest parę fajnych błysków. Zastanawiam się nad tym jasnym. I myślę, że wejdziemy z tego jasnego, a to najlepiej nałożyć tymi. Nowy kodzik masz? Uuu, ziom. A skąd to takie przyjemności? Kurde, ale bym pograwszy sobie, powiem wam szczerze. Teraz jak nie mogę grać, bo muszę się szykować do tego wyjścia, to teraz to dopiero mam ochotę. Ale może mi się uda wyrabiać szybciej i na przykład szybciej zaczynać make-up od 5, potem jeszcze szybko pół godzinki granka co najmniej, co? Muszę jakoś wcześniej wstawać. Tam. Senek spanieda w końcu, nie? No i tutaj dajemy tym jasnym kolorem. Teraz poszalejmy i pójdźmy w metalowy, metaliczny czerwony. Mam czerwoną koszulkę, więc będzie ten. A co tam w ogóle u ciebie, bo dawno się nie widzieliśmy. Kopę lat. Mam nadzieję, że wszystko w porządku cię. Czemu palcami to nakładam? Bo moi drodzy, te cienie metaliczne lepiej działają, jak się nakłada palcami ze względu na ciepło naszej skóry. Wszystko dobrze? No to dobrze, słońce. To najważniejsze. I będzie większy błysk. Ok. Mamy to, żeby nie było za dużo szaleństwa, nie? Ok, teraz wjadę jeszcze z tym brązem tutaj, lekko, żeby to rozmazać. Teraz wezmę już pędzel. <gasps> What? A na kogo się szykujesz? Na kogo? Na kogo ten? Na kogo wydanen będzie? Dobra, żeby było tak na spokojniej. Jeszcze tutaj domalujemy. O, proszę. Czyli dzisiaj wiszowanko pełne. To trzymam kciuki. Ja dzisiaj też będę wiszować. Oj, zapomniałam nagrać filmik wczoraj. Dobra, jeszcze muszę dograć filmik w takim razie dzisiaj. Że jest zamieniona środa z tym i dzisiaj jest Genshin. Bo nie wszyscy są na Discordzie. To żeby było wiadomo. Dobra, słuchajcie, jak myślicie, ujdzie? Myślę, że może ujdzie. Trochę tutaj zamaskowane. Okej. Trochę tu jeszcze rozetrę, żeby było... No to musi być szybki makijaż, nie będziemy siedzieć tu 3 godziny, nie? Dobra, teraz pora na jakiegoś eyelinera.
Masz ochotę, to wpadaj na strumyk. Będziemy trzymać kciuki za Wiszowankę. O której są w ogóle? 18. Jest zmiana banerów? Czy jak się akurat strumyk zaczyna? Czy to jest, jak to teraz jest czasowo po tej zmianie czasu? Okej, szybki eyeliner z małą tą. Z małym skrzydełkiem. Cyk. I to trzymam kciuki wziął. Ja będę na maleństwo z harfą. Niektórzy go nazywają tym. Czekajcie, nie mogę chwilę rozmawiać, jak robię krechę. Jak robię krechę, to nie da rady. Ale okej. Okay. Pora się nauczyć trochę żuchomówstwa, co? Jak się robi takie krechy. Okej. Ja będę na ziomala z harfą, bo niektórzy go nazywają dziadem z winem. Ja się będę wyłamywać z tego trendu. Ale słuchajcie, nie jest najgorzej, myślę. Nie jest najgorzej. Teraz trzeba zamaskować całą resztę. Wracamy lusterko na oddalenie większe. I teraz tak, ja mam dwa na wykończeniu już dwie bazy, to trzeba będzie zmieszać, ale zanim to, to moi drodzy, baza pod bazę, baza pod bazę glow. Kurde, skomplikowane to wszystko, ale to żeby zrobić na C1, C2, no to już jest ten. Całkiem sporo, sporo wishy musi na to pójść, co? Ale trzymam kciuki, żeby to C1 wyszło, tak, które planujesz. No i chyba za dużo, żebym wzięła tego. Jedna pompka i powiem wam. Dobra. Zróbmy se glow. Teraz glow na propsie. Dobra, świecimy się mocno. 18K. O kurde, ziom. No nieźle. Dobra, i teraz biorę moje dwa podkładziki. Czekajcie, coś tu wywaliłam. Aha, okej, to. Tym się nie martwimy. Dobra, biorę dwa podkładziki, ja je mam na strasznym wykończeniu. Jeden z Nyxa, jeden z Hean, ale one razem tworzą kolor odpowiedni. Tylko kurczę, są na takim wykończeniu, że muszę je sobie Chyba trzeba będzie w tym tygodniu się już ich pozbyć i odpalić nowy w końcu, bez konieczności tego. Bez konieczności mieszania. Dobra. Mamy to. Jeszcze jakbym mieszała farbę na palecie, bo mam taką paletkę. To już upaprałam oczywiście. W 5 sekund. Dobra, mieszam, mieszam, mieszam. O. To może się nie wydawać w tym świetle odpowiednie, ale nie jest źle. Nakładamy. Nic się nie zmarnuje w tym. Okay. Dobra, zmieszane całkiem nieźle. Kryję nawet. I gotowe. Dobra, to czego nie mogę tym zebrać, to moi drodzy zbieram gąbeczką. Gąbeczką zebrane i możemy wstukiwać i nadganiać, co się na czacie dzieje. 540 wishy, Jesus. Wiecie, czego nie puściłam? Nie puściłam nam muzy. My siedzimy tak w ciszy. A może ja nam puszczę jakąś muzę, słuchajcie, żeby nam było milej. Co wy na to? Tak sobie teraz pomyślałam, że może warto by było z rana chociaż odrobinę mieć jakiegoś takiego, moi kochani. Może tutaj jakiś jazzik jest.
Zostań ze mną do końca.
O, poranny jazzik.
Pokażę Ci, jak urządzić ogród marzeń z Beliani.
Tak się nazywa playlista.
Teraz na wiosennej wyprzedaży ze zniżkami aż do 50% na wszystko.
Playlista się nazywa też Szybka reklama na twarz od rana.
Kup teraz.
Lecimy z tym szybciutko. No, halo, halo. Reklamo, kończy się. Dobra, możemy lecieć. O, słuchajcie, od razu lepiej. Od razu pozytywniej.
Kurde, trudne są te gry komputerowe, ja wam powiem. Jak się trzeba tak, kurczę, wishować z tym. Okej, dobra. Podkład w miarę rozprowadzony. Pora na korektory. Korektor mam nówkę sztukę, powiem wam szczerze, jeszcze nieużywaną z Lovely. Zobaczymy, co tu śmignie. Tak, trochę tu, trochę tu, teraz tu i tu. Dobra. To sobie tu rozjaśnimy tutaj. Dobrze. I tutaj przy nosie. I nie jest źle. Okej. Dobra, nasza. Ładnie się rozprowadza. O, kurde. Dobra, nie jest źle. No. Wygląda dobrze. Ok. To mamy to. Mamy to. To teraz pora na dolną powiekę. Wiecie, wszystko resztę poprałam sobie podkładem. Matko jedyna. Okej, na dolną powiekę to potrzebny jest taki pędzelek bardziej konkretny, który mi się nie chce złapać. Dobra, mamy go. Ścięty lekko. I teraz tak. Tym jasnym wyjeżdżamy tu. Ok, i tu. I teraz ciemnoczerwony. Cyk. I cyk. A przez was mam taką ochotę sobie pograć teraz. Chyba znowu ściągnę. Mimo że mi nie idzie gra na telefonie w Genshina, to chyba sobie ściągnę, powiem wam. Znowu.
Może w autobusie się uda pograć, chociaż w autobusie to mam, z tego co pamiętam, zawsze Wi-Fi problem. Okej, dobra, mamy to. Myślicie, chyba nie jest mocno super jakoś, nie? Pójdzie na pierwszy dzień. Dobrze, czas na podkład. Podkład mam z Manhattana, taki też na wykańczamy rzeczy, żeby się nie psuły. Dobra, i wklepujemy sobie. Ja wolę całą twarz w macie moją. Pełne, pełne zamaskowanie, moi kochani, pełne. No proszę, ja tutaj się cyk. Tu się maluję, tu się uczę o genshinowych wishowankach ponownie. Przyswajam wiedzę, utrwalam w sensie. Dobrze. Dobra, lecimy z tym pod oczami tutaj. Pełne maskowanko. Tutaj też przy nosku. Pyk, pyk. Mamy to. Wklepujemy, przyklepujemy, żeby się utrwaliło na cały dzień. Jest git. I teraz pora wjechać z jakimś konturowankiem. Więc zmieniamy chwilę tutaj otoczenie. Paletka już nie będzie raczej potrzebna, więc można ją schować. No jesteśmy coraz bliżej, już nawet mam pomysł, ej, powiem ci, co by było na 6K obserwujących, taki strumyk przedłużany, tylko coś nie możemy dotrzeć do tego, a byłby taki fajny weekendowy strumyk, co byśmy przedłużali, wiesz, ktoś tam da ten, o tam, nie wiem, 10 groszy o minutę dłużej, nie? Taki byłby strumyk i byśmy grali w różne gry, przede wszystkim w Genshina pewnie a ostatnio w HSR-a się wciągnęłam, ale teraz się boję tej traumy, która mnie czeka w tym hotelu. Trochę. I nie wiem teraz. Dobra, słuchajcie, muszę sobie teraz wziąć zalotko trochę te rzęsy podkręcić. Jeśli chodzi o wielkanocny strumyk, obstawiam, że będzie w poniedziałek wielkanocny rano. To na pewno. Myślę, że dniówki będziemy robić. To nie będzie tak 5 rano, ale myślę, że gdzieś tak 6, 7 rano taki dwugodzinny strumyk, to myślę, że będzie. Jeśli chodzi o sobotę, to miał być strumyk, ale okazało się, że sakury we Wrocławiu zakwitły i strasznie chcemy pojechać, więc się chyba nie wyrobię. Więc w sobotę nie, no niedzielę jadę na całą niedzielę do teściów, więc myślę, że w poniedziałek.
Myślę, że w poniedziałek zrobię na bank. Na HSR-ze do znajomych? Oczywiście, że tak. No problemo. Tylko słońce mi napisz, jaki masz nick. A najlepiej by było, już zaprosiłaś, to napisz mi, jaki masz nick. Ja sobie teraz tu odnotuję. Odnotuję sobie tutaj w telefonie i jak tylko się zaloguję do HSR-a, to cię dodam, słońce. Absolutnie. Taki sam jak na TikToku. Okej, dobra, to czekaj. Pyknę ci focie, uśmiechnij się, słońce. To ja ci pyknę focie i będę mieć... Uśmiech był, mam nadzieję. <laughs> Ogólnie rzecz biorąc, to ja jestem teraz na 3-miesięcznym stażu w urzędzie i pracuję 7:30, 15:30 i w związku z tym, że do 15:30 mam ten staż, no to muszę niestety jeszcze wrócić do domu, więc wszystkie strumyki wieczorne przesunięte są na godzinę 18, bo bym się nie wyrobiła, bo to by było tak, wchodzę do domu, ściągam buty, jest 17, muszę już od razu strumyk robić w biegu, co by myślę, że fatalnie wychodziło tak na dłuższą metę, bo bym tam wam padała na pynio, więc potrzebuję taką godzinę na ogarnięcie się w domu. Pół godziny w sumie pewnie, znając życie i korki, przy jakich ja tutaj egzystuję, bo mieszkam przy mega zakorkowanej ulicy Wrocławia. Znaczy mieszkam przy bocznej ulicy, no ale przez najbardziej zakorkowaną dojechać muszę, więc o 18 teraz będą strumyki wieczorne, moi drodzy, ale nie odpuszczamy. Ja nie umiem w konturowanie, więc nie patrzcie, jak ja robię to, ale staram się, żeby takie było, wiecie, trochę chociaż. No, także myślę, że trochę tutaj muszę to czoło sobie zmniejszyć też. Idę w związanych włosach, żeby, wiecie, mieć pełny fokus na tym, co będą do mnie mówić. Za 12 to będzie ile? Powiedzcie mi, o której są te nowe banery? Bo my dzisiaj tak, no ja muszę zrobić dniówkę w HSR-ze koniecznie i w WW-ie, zanim się wejdziemy w Genshina. A ponieważ w tym miesiącu, słuchajcie, o 18, czyli jak zaczniemy stream, to i tak będziemy wishować koło 20, po 21, bo musimy... Dobra, to muszę wziąć i rozmazać teraz wszystko, bo ja widzę, że się tutaj... Jak się gada, to się krzywe linie robi. Dobra, słuchajcie, to muszę to rozmazujemy.
Robimy dniówka WW HSR, potem się przyłączamy na Genshina. W tym miesiącu znowu Genshin jest, moi drodzy, grą miesiąca, gdyż ponieważ VIP-em miesiąca jest Mel. Wszystkie propsy dla Mel, moi drodzy. I życzeniem Mel jest robienie tych akronów. Kurczę, słów mi brakuje, głównych zadań w Genshinie, więc lecimy główne zadania i koło 20, po 21 dzisiaj będzie wishowanko u mnie. A jeśli ktoś ma ochotę... Ale nie, to chyba teraz ta zmiana banerów wymaga update'u. Chyba nie, nie? Prawda? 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 O matko jedyna. Mam nadzieję, że nie, bo update'y to wiecie. Dobra, jak to tu wygląda? Chyba wygląda lepiej, nie? Udało się to rozmazać. No, to mi się wydaje, że nie. Nie, bo by mi Mel przypomniała, że muszę zrobić preinstalkę, bo ja o tym zawsze zapominam i mi Mel zawsze przypomina, a ty dzisiaj nie przypomniawszy, to znaczy, że nie ma tego. Znaczy, że nie ma tego. Dobra, słuchajcie, bo w miarę dobrze idzie, to ja może zdążę HSR-a odpalić i jeszcze cię dodać, słonko, teraz, jak się streszczę. Dobra, to lecimy z różem. No, teraz były dwie dziewczynki, ja niestety nie wiem. Znaczy teraz są na banerach dwie dziewczynki jeszcze, więc ja nie wiem niestety. Okej, słuchajcie, nie jest źle. Ciężko mi tylko stwierdzić, wiecie, bo w tym świetle to ja guzik widzę. No nie mogę dać mocniejszego światła, bo wtedy wy nic nie widzicie. I to powiem wam, to wszystko jest takie na słowo honoru. Co ja tutaj mam? Okej, lekko jeszcze tu rozmarzę sobie to, żebym nie była w plamę potem. Okej. Aha, będzie normalnie 18. Git. Okej. Dobra, słuchajcie, chyba nie jest źle. Jak jest, jest w miarę okej? W miarę okej. Wygląda, powiedzmy, zamaskowanie poszło w miarę okej, okej? <laughs> Dobrze. To jeszcze teraz dajmy sobie jeszcze tego błysku trochę. Tak, na czubek nosa, taki delikatny błysk, nie? Trochę tutaj i trochę tutaj i trochę tutaj na powieki też. Ja muszę się nauczyć, muszę wprowadzić robienie brwi do tego mojego malowanka. Ale Zastanawiam się, a może w sobotę rano też zrobić strumyk, słuchajcie, z dniówek, taki przedkoszyczkowy. Jak myślicie, zanim się pójdzie z koszyczkami, zanim się ogarnie tę świąteczną zawieruchę? Może mi się uda. Byłoby fajnie się spotkać tak świątecznie. O, dziękuję słońce, dziękuję. Cieszę się, że się podoba. Dobra, to teraz słuchajcie, jeszcze zostały nam brwi i zawinięcie tego wszystkiego. Tu mi się trochę jeszcze tu przyklepiemy, żeby to utrwalić. Dobra, mamy to. To teraz jeszcze sobie tylko musimy zrobić rzęsiory. Au! Uuu, wiedziałam, że to tak się skończy, jak się człowiek śpieszy. Sobie pomyślałam, o... Okej. Coś wygląda, jakby w ogóle tego tuszu tu nie było w tym tuszu. Halo, tuszu? Okej. Nie wiem, czy ja nie widzę tego już, że tak to powiem. Dobra, wydaje się, że jest git. Oki. I oki. <clears throat> I teraz jeszcze tutaj. Trochę dolne. Wiecie, żeby nie było za mocno. I jest git. Słuchajcie, jest git na tyle, że ja myślę, że ja tu szybko robię przemeblowanie. Szybko robię przemeblowanie. Aha, jeszcze trzeba utrwalić. Utrwalamy, słuchajcie, utrwalaczem. Szybko trzeba tutaj to ogarnąć też. Raz, dwa, raz, dwa. O nie, wyczerpał mi się ten. Wyczerpała mi się bakteryjka, najgorzej. Dobra, to wezmę taki w sprayu. Nie lubię go, bo... O Jezu. Bo on daje po... Ła. Dobra, ale widzę już odzyskawszy wzrok. Dobra, myślę, że można tutaj szybko ogarnąć.
Słuchajcie, czyli udaje się w miarę zrobić to szybko, ten makijaż poranny. Więc jakbym zaczynała wcześniej z makijażem, to może i gry by się dało zrobić też szybko. Okej. Słuchajcie, to może się uda faktycznie odpalić chociaż na chwilę HSR-a, żeby dodać cie słońce do friendów, póki pamiętamy. Zobaczę. Co ja muszę sobie to przygotować jeszcze do tej roboty mojej. Muszę kółka wymienić w tym. Mam nowy fotel i kółka sobie na dywanie nie dają rady zupełnie. To wam mogę powiedzieć, że do dywanu to specjalne kółka są potrzebne. Okej, tu się ładuje. Jeszcze tylko tak, potrzebuję sobie przygotować ładowarkę, żeby ze sobą wziąć. I to w sumie styknie. To jest gotowe, to jest gotowe. Tu położę. Dobra, słuchajcie, mamy 20 minut. 20 minut strumyka mamy, to może zobaczmy, taki makijaż wyszedł, także nie jest najgorzej. Więc skoro mamy 20 minut strumyka,